Proszę Państwa, witam wszystkich tak pochmurny dzień. Niestety przyroda płacze po świętej pamięci Stefanie Kisielewskim, patronie dwóch szkół w Warszawie i założycielu naszej partii skądinąd. Także delegacje tutaj są, delegacja partii też jest. Ja witam Państwa w imieniu Fundacji imienia Stefana Kisielewskiego, która powstała już pół roku temu, została zarejestrowana pół roku temu i będzie starała się upowszechniać myśl świętej pamięci Stefana Kisielewskiego. Zanim powiem parę słów, to może zacznijmy od tego, że pan Wojciech Dąbrowski odczyta wiersz ku pamięci Stefana Kisielewskiego. Może, proszę bardzo, tutaj, jeżeli pan nie ma, <laughs> ma własną kopię, wodoszczelną. Świetnie. Poprosimy bardzo.
Bo coś będzie słychać, ja nie wiem, czy...
Tak jest. Będzie, tylko bliżej, blisko ust. Przyciskać i blisko ust.
Panie Stefanie, było żurnalistów wielu, ale któż by się z tobą śmiał równać, Kisielu? Jesteś dla nas przykładem, mistrzem felietonu, wzorem wytwornych manier i znawcą bontonu. Uchodzisz za rzecznika piękna i estetę, stałeś się przewodnikiem i autorytetem, nowatorem w muzyce, wirtuozem słowa. Ziarno, które posiałeś, zaczyna kiełkować. Panie Stefanie, zawsze miałeś własne zdanie i walczyłeś z głupotą, fałszem, zakłamaniem. Używałeś w tej walce niezawodnej broni, celnych ripost, polemik i gorzkiej ironii. Hojnie cię obdarzyła natura talentem, dała ci lekkość pióra, wyostrzyła puentę, piętnowałeś obłudę i chwiejność poglądów i zdołałeś zachować niezależność sądów. Panie Stefanie, budzisz respekt i uznanie. Wymierają ostatni jak ty, Mohikanie. Lecz dzięki tobie myśli kołaczą się w głowie, co to właściwie znaczy przyzwoity człowiek, albo człowiek porządny, mądry, sprawiedliwy, człowiek prawy, szlachetny, po prostu uczciwy. Takich nie ma? Nieprawda. Nie wszystko stracone. Jeszcze zalśni swym blaskiem to, co zakurzone.
Panie Stefanie, trudno dziś o powołanie. Nikt nie chce być kamieniem rzucanym na szaniec. Każdy pyta, czy warto, czy to się opłaca? Brak judymów, w pogardzie organiczna praca. A jednak jeszcze nieraz nadejdzie pokusa, żeby stare idee wygrzebać z lamusa i nim świat się pogrąży w coraz większy zamęt, przyjdzie czas, żeby przodków wypełnić testament. Panie Stefanie, powiedz, co się z Polską stanie? Jak długo jeszcze będzie trwać chocholi taniec? Dzisiaj gra się inaczej i wszystko się zmienia, lecz coraz trudniej ludzkie poruszyć sumienia. Kto się w końcu rozprawi z wieczną niemożnością i stawi czoła wszelkim nieprawidłowościom? Pytamy cię jak mędrca, a zarazem kpiarza. Co robić? Nic dwa razy przecież się nie zdarza. Panie Stefanie, jeszcze ostatnie pytanie. Co z naszym pokoleniem? Co po nas zostanie? Co przeminie bez śladu, a co się odrodzi? Jaki świat zostawimy po sobie my, młodzi? Doradź, pomóż i czynom patronuj, Kisielu. Wskaż nam drogę właściwą i prowadź do celu. A jak iść, żeby w drodze nie stanąć w połowie? Sami znaleźć musimy właściwą odpowiedź.
Proszę Państwa, ja chcę bardzo podziękować panu Dąbrowskiemu. Wiersz jest naprawdę znakomity. To trzeba powiedzieć jasno, to jest wiersz na najwyższym, najwyższym poziomie. Mistrzu słowa i bardzo dziękujemy. On się znajdzie na stronie Fundacji imienia Stefana Kisielewskiego oczywiście. Ja chcę powiedzieć o Kisielu dosłownie kilka słów, bo mieliśmy w programie jeszcze jakieś muzykę Kisiela, ale przy tej pogodzie przecież nie będziemy nikogo tutaj trzymać, prawda, to bez sensu zupełnie. Ja tylko powiem parę słów, jak zdąży jeszcze dojechać jego syn, to zdąży, nie zdąży, nie będziemy na niego za długo czekali. Pani nie odpowiada telefon. Ja powiem kilka słów. Stefan Kisielewski żył w paskudnym czasie, powiedzmy sobie jasno.
Żył najpierw w sanacji, która była ustrojem, powiedzmy jasno, dość obrzydliwym. Potem żył w stalinizmie, po drodze jeszcze był w narodowym socjalizmie pod rządami Hitlera. Potem żył w komunizmie pod rządami Stalina. Potem żył w coraz bardziej na szczęście łagodniejącym socjalizmie siermiężnym, tam realnym to się różnie nazywało. I właściwie dopiero ostatnie miesiące przeżył w okresie ostatniego życia w Polsce, która już miała szansę stać się wolną. Marzył wtedy, żeby choć jeden poseł UPR-u wszedł do Sejmu. Sam już nie mógł wystartować. Niestety do Senatu miał startować, ale już nie mógł. No, już po jego śmierci okazało się, że weszło trzech, a nie jeden. I to był łabędzi śpiew myśli Stefana Kisielewskiego, mówiąc szczerze. No, szczerze. Ludzie myślący tak jak my, czyli konserwatywni liberałowie, nie mają dzisiaj większych szans. Przyjechał do Polski Milton Friedman, laureat Nobla z ekonomii, przyjął go pan Wałęsa, rozmawiał z nim łaskawie przez 5 minut, prawda? I tyle było jego porad dla Polski. Porównajmy na przykład Chile zarządu generała Pinocheta, gdzie ludzie Friedmana zorganizowali ekonomię i w ciągu 2 lat Chile z kompletnej zapaści, gdzie nie było nawet octu na półkach, stało się najbogatszym krajem Ameryki Łacińskiej w ciągu 2 lat. Otóż, proszę Państwa, nikt takich rzeczy nie słucha. Porady Stefana Kisielewskiego, owszem, słuchano go, znaczy przyjmowano, postawiono kieliszek wódki, prawda, wina, no i niech se gada, i niech se gada. Natomiast my mówimy, o co tak naprawdę chodzi. Chodzi o to, żebyśmy my żyli w świecie normalnym. W świecie normalnym obowiązują normalne zasady naszej cywilizacji. Na przykład zasada chcącemu nie dzieje się krzywda, prawda? To jest podstawa cywilizacji. Chcącemu nie dzieje się krzywda. No, a jak to porównać z tym, że na przykład mamy przymus ubezpieczeń? No, bo jak ktoś się nie ubezpieczy, to będzie chcącemu nie dzieje się krzywda. Prawda? Albo przymus zapinania pasów w samochodach. Albo ktoś se nos rozkwasi. No ale chcącemu nie dzieje się krzywda. Połowa ustaw w naszym kraju jest sprzeczna z zasadą chcącemu nie dzieje się krzywda. A reszta jest sprzeczna z innymi podstawowymi prawami cywilizacji, jako to zasada prawo nie działa wstecz na przykład i bardzo wieloma innymi. Mamy w tej chwili sytuację, w której państwo polskie najprawdopodobniej w ciągu kilku miesięcy przestanie istnieć. Będzie istniało tylko jako prowincja Europy. To długo nie potrwa oczywiście, ale przestanie istnieć na jakiś czas. Najprawdopodobniej. Nie wiemy jeszcze, jak to będzie, bo to jeszcze nie jest zdecydowane, ale może przestać istnieć.
Żyjemy w czasach, kiedy przestały istnieć inne podstawowe zasady. Mówi się ludziom, że działa w Polsce rynek. No, jak doskonale się uczycie w szkołach, macie to szczęście, że chodzicie do dobrych szkół, prawda? Wiecie doskonale, że każdym kilogramem mięsa rządzą komisarze z Komisji Europejskiej. O żadnym wolnym rynku nawet mowy nie ma. Prawda? Każda tona mięsa, każdy hektolitr wina jest ręcznie sterowany przez urzędników z Komisji Europejskiej. Także żyjemy dalej w paskudnych czasach, na szczęście już nie mordują. Za Stalina i Hitlera mordowano i rabowano. Teraz już tylko kradną i kłamią. Jest to oczywiście ustrój lepszy, ale nie jest tak lepszy. I mamy nadzieję, że wy, jak będziecie trochę starsi, to poniesiecie tę myśl, że trzeba być po prostu uczciwym. Że po prostu nie trzeba żyć z rabunku, nie trzeba żyć jako poseł z pieniędzy podatnika, tylko trzeba żyć za uczciwe, zarobione pieniądze. Stefan przymierał głodem nieraz. Za komuny miał zakaz pisania, on co miał robić? Jego muzyka nie była grana, jego pisanie było, to przymierał głodem. Ale się nie poddał. Stefan Kisielewski był człowiekiem, który potrafił zawrzeć kompromisy taktyczne. Nigdy nie ustąpił w sprawach zasadniczych. Nigdy i nikomu. Nigdy nie zgodził się przyznać, że białe jest czarne, a czarne jest białe. Owszem, mógł powiedzieć, tak, godzę się na szare. Godzę się na szare, ale to nie znaczy, że ono jest dobre. Ono jest lepsze niż czarne. Ale nie powiem, że ono nigdy, że jest dobre. I nigdy tego nie zrobi. Chciałbym, żebyście to właśnie mieli. Żebyście się nauczyli jednej rzeczy, że nie wolno złu ustępować. Bo zło krzewi się wtedy, kiedy ludzie dobrzy po prostu się poddają. Przestają walczyć. Jak mówił Stefan Kisielewski, socjalizm to jest ustrój, w którym się bohatersko zwalcza trudności nieznane w żadnym innym ustroju. Czytacie co chwila, jak państwo zwalcza tej trudności w służbie zdrowia socjalistycznej, a to w lecznictwie państwowym, a to w oświacie państwowej, prawda? I tylko walczy i walczy z tymi trudnościami. Ja czasami podejrzewam i myślę, że Kisiel by się przyczynił do tej myśli, że to wiecie, opowiem państwu pewną anegdotkę. Otóż mój ojciec mi ją opowiadał, jak byłem w waszym wieku, o pewnym adwokacie, który nagle któregoś dnia przed ważną rozprawą zasłabł. Ale syn jego na szczęście już zrobił aplikację, mówi: synu, idź, zastąp mnie, i leż. Ten syn poszedł, wrócił za 2 godziny, od progu woła, bo talerz trochę to lepiej poczuł. Tato, wygrałem sprawę! Ojciec, wygrałeś?
Ja z tej sprawy przez 8 lat wykształciłem ciebie, wykształciłem twojego brata, połowę domu wybudowałem, a ty ją po prostu wygrałeś? Jesteśmy ją mogli 8 lat ją prowadzić. Otóż ja podejrzewam, że politycy uważają, że gdyby idee Kisielewskiego zwyciężyły, to by nie mieli już problemu do rozwiązywania z oświatą, nie mieliby problemu z lecznictwem, po prostu nie mieliby co robić. I dlatego idee Kisielewskiego nie mogą być przyjęte. Ale myślę, że jak dorośniecie, będziecie żyli już w innym świecie. Czy już odezwał się Jurek? Nie ma. Proszę Państwa, to ja dziękuję bardzo. Jeżeli ktoś chciałby jeszcze powiedzieć parę słów od siebie, to bardzo proszę. A jeżeli nie, to niestety się w tym roku pogoda nas spotkała psikusa i na tym się niestety rozstaniemy. Dziękuję bardzo.